Szkoła cud na sto dwa, szkoła przygód jak ze snu!
Dziwny duch nawiedza szkołę, a ducha druh to szczur. Intrygi to ich fach. Porażka im nie w smak. Ożywiają dinozaury, w ruch wprawiają wiatr. Nie zastraszą jednak naszych zuchów na sto dwa.
Tu wszystko może zdarzyć się w tej szkole przygód jak ze snu. Tu niemożliwe nie jest nic w tej szkole przygód jak ze snu.
Marzenie ducha jedno, budzić lęk i trwogę siać, by zemsta dopełniła się za ból i wieczny strach.
Ci głupcy nie wiedzą, z kim mają do czynienia.
Tak duchu nie wiedzą!
Tu wszystko może zdarzyć się w tej szkole przygód jak ze snu.
W tej szkole przygód jak ze snu!
Tu niemożliwe nie jest nic, W tej szkole przygód jak ze snu.
Nie jest nic! W tej szkole przygód jak ze snu!
Tu niemożliwe nie jest nic w tej szkole przygód jak ze snu.
Prehisteria.
Nie, nie bardzo rozumiem, po co tu wracamy.
Rozumiesz, Markus, gdzie byłoby nam lepiej?
Ciekawe, kto jeszcze natknie się na ducha. Dyrektor Mulligan?
Dzień, Dzień dobry, panie, panie dyrektorze.
A, dzień dobry, dzieci.
E, to była istna plaga szarańczy parę dni temu, prawda?
<laughs> Nie mam zielonego pojęcia, o czym mówisz, Billy. Powtarzam, dzieci, tu nie ma żadnego ducha. Nie w naszej szkole. U nas jest czysto.
A, nie dzięki tobie.
Wiedziałem, on nigdy nie przyzna nam racji. Nie mamy wyjścia. My sami kontra duch.
Meldelepeta!
Szybciej, Markus! Spóźnisz się na lekcję!
Szczurkoś, straszny tu gorąc, jakbyśmy byli w kotłowni.
Próbuję nad tym zapanować, duchu.
O nie! Lepiej, żebyś niczego nie dotykał, głupku. Mam to! Urządzenie mogące zrestrukturyzować budowę molekularną każdego środowiska i zmienić je w co tylko chcę.
Rozkoszne, co, Mel?
Nie mów do mnie, Mel! Mów do mnie, duchu.
Stokrotnie przepraszam, duszku.
Duchu! Nie dość, że cię uratowałem, to jeszcze nauczyłem myśleć. Po co do dziś, nie wiem.
No bo gadałeś sam do siebie i mogliby cię wziąć za świra.
Tak, tego bym nie zniósł.
Tylko ja wiem, ile wycierpiałeś, biedaku. Gdyby nie ta mocno podejrzana afera, w którą byłeś zamieszany przed wielu, wielu laty, mógłbyś teraz bezkarnie podbijać świat, być panem przemysłu, eksportować i importować.
Tak, być panem przemysłu.
Zamiast tkwić w tej podłej dziurze, zgorzkniały, żałosny i trupioblady z powodu braku słoneczka. A, powiedz, jak zamierzasz im za to odpłacić? Uraczysz ich gradobiciem na lekcji historii, siódme poty na wuefie, a może erupcja wulkanu, wulkanu?
Cierpliwości. Już ja ich nauczę rozumu.
Ale jak?
Zobaczysz!
Tematem dzisiejszej lekcji będzie coś, co na pewno wam się spodoba. Dinozaury. Im były potężniejsze, tym większy budziły strach. <laughs>
Jak na razie cisza. Może Mel zrobił dziś sobie wolne.
O, ponieważ temat jest wyjątkowy, poprowadzę dzisiejszą lekcję w formie quizu. Uczeń, który odpowie na najwięcej pytań, otrzyma to. <laughs>
Oj, wy wygrajcie go dla mnie, wygrajcie!
Potyczka umysłów z bezbronnym przeciwnikiem to niesportowe.
Och, proszę!
No zgoda. Z chęcią upokorzę ich moim super umysłem. dwieście voltów.
Jeśli wiecie, jak brzmi odpowiedź, to proszę wydajcie jakiś dźwięk wedle upodobania. Teraz możecie wypróbować odgłosy.
Dzyń? E, bip.
Jo!
O, bardzo dobrze. Oto pierwsze pytanie. Kiedy dinozaury rządziły ziemią?
sześćdziesiąt pięć milionów lat temu.
sześćdziesiąt pięć milionów lat temu.
O, doskonale byli. Czy dinozaury były ciepło czy zimnokrwiste? Ruby, proszę.
Zimnokrwiste.
Niezła sztuczka.
Na sztuczki musimy jeszcze poczekać. Dalej. Co pełniło rolę organu równowagi? Ruby?
Fred Schmerz znowu coś je!
Fred, czy znasz odpowiedź? Ale przecież bzyknąłeś.
Ojej.
Ale wstręciu!
Kto wie? Hmm?
Ich organem równowagi był ogon.
Doskonale.
Coś jest nie tak z bzyczkiem.
Serio? Trzeba to sprawdzić.
A,
Już działa!
Pachycefalozaurus zasłynął z wykształconej czaszki, stąd jego potoczna nazwa.
Jo!
Johnny!
Czaszkozaur!
Niestety, Johnny.
<laughs> Czachotłuk.
Tak jest, Billy. <laughs> Jak szybko biegał tyranozaur w czasie pościgu?
Cyń, siedemdziesiąt mil na godzinę.
a te moje niezgrabne paluchy.
Brawo, Lidio! Jaki straszliwy kataklizm przyczynił się do wymarcia dinozaurów?
Ech, najbardziej rozpowszechniona jest teoria o zderzeniu meteorytu z Ziemią, przez co kosmiczny pył dostał się do atmosfery i pozbawił planetę promieni.
Proszę o konkret, Lidia!
Cyń! Dinozaury zabiła zmiana klimatu.
Tak jest!
Aaaa, to nie fair! Konkrety zabijają naukę!
Ogon organem równowagi, czachotłuk, zmiany klimatyczne. Markus, znałeś wszystkie odpowiedzi. Czemu się nie zgłosiłeś?
E, nie lubię quizów.
Ale jesteś najmądrzejszy z nas. Nie siedziałeś cicho całkiem bez powodu.
No, a gdybym się pomylił? E, nic z tego, wolę popatrzeć.
Jeszcze jedna poprawna odpowiedź i triumf. Co ja wygaduję? Nieważne, czy się wygra, czy przegra. Ważne...
Cicho bądź, nic nie słyszę!
Kochani, mam przed sobą już ostatnie pytanie. Jak brzmi
Och, żeby zgadli.
imię ulubionego dinozaura Flintstonów?
Eee, Rex, T-Rex, Rover!
Cyń!
Lidia?
Dino! Pieszczoch Flintstonów to Dino!
O, moje gratulacje!
Dino? Co za dino?
Znakomita odpowiedź. A przecież pytanie było trudne.
Lidia zostaje naszym ekspertem od dinozaurów. <laughs> Podejdź proszę i weź nagrodę.
Nie!
Wy też to słyszycie?
Dość, dość! Coś mi tu śmierdzi. Wiem o dinozaurach więcej niż oni wszyscy razem wzięci. Już ja ich nauczę, co to są dinozaury! <laughs>
Mel chyba naprawdę się wściekł.
O, lepiej dajmy dyla!
To nadzwyczajne, żywy okaz! Czy ktoś wie, jak on się nazywa?
T-Rex! T-Rex!
Tak jest! Miło, że wreszcie przemówiłeś, Markus!
Pani dyscyplina? Widzę na korytarzu jaszczura. Proszę wezwać bufora.
O, Mel jest wściekły!
Kto zawsze mówił, że szkoła jest nudna? A, czy wy też to widzieliście? Biedna pani wącharz!
Chyba żartujesz, biedny T-Rex.
Fascynujący układ kostny! Szkoda, że tego nie widzicie! Mogłyście się przekonać na własne oczy, dzieci, że T-Rex to demon szybkości.
Ale podła, tak się znęcać nad biednym zwierzątkiem.
Szybciej, szybciej!
Hej, czachotłuk! Goń takie wielkoludy jak ty sam!
Billy!
Panie przodem!
Dobra robota, Billy.
Dziękuję.
No, tym razem Mel przeholował.
Ech, zmienił całą naszą szkołę w pastwisko rodem z mezozoiku, od późnego triasu aż po wczesną Jurę.
Teraz to szkoła latających dinozaurów. Nie sądzę, by udało się nam powstrzymać Mela. Musimy się jakoś pozbyć tego T-Rexa.
Ale taki T-Rex zasuwa siedemdziesiąt mil na godzinę. Wiem, bo wygrałam quiz.
Hmm. O, uciekniemy się do dywersji. Ruby, do dzieła!
Och, patrzcie, to Barney!
Dają w długą, Mel, to znaczy duchu, na froterkach. Można powiedzieć, że ulatniają się, robiąc czystkę. <laughs>
Uciekajcie! I tak was znajdę! Widzę was wszędzie! <laughs>
Następny potwór!
Pod nim!
Krater z lawą!
Skaczemy! A, wyprzedaż!
Nie mamy czasu, maleńka!
Ten T-Rex już nie będzie nam się więcej naprzykrzał.
Nie, bo nas pożre! Billy, wymyśl coś! Od tego jesteś!
Ja jestem od działania, on jest od myślenia.
Szybko, Markus, jak czegoś zaraz nie wymyślisz.
A, no, y, można by... E,
Już, wykrztuś to!
e, ja nie bardzo wiem, to nie jest takie proste.
Markus!
Dobrze, już dobrze. Wiemy, że niektóre dinozaury wpadły do rzek i do kotłów ze smołą.
Do czego? Przecież w szkole nie ma kotłów ze smołą. Nie ma w niej nawet baru z napojami.
Zgadza się, Ruby, ale jest w niej pływalnia. <clears throat> Można poprosić o sześćdziesiąt tysięcy opakowań owsianki?
To dla was?
Szczerze mówiąc, dla niego.
Może jestem niemądra, ale czy basen z owsianką naprawdę może nas ocalić przed pięciotonowym gadem?
E, właśnie.
Zaraz wszystko wyjaśnię. Y, widzisz, Ruby?
Czas minął, Markus. Mamy towarzystwo.
Oby się udało.
O!
Udało się!
Udało się?
Jestem wprost zdumiony, że taki pseudointelektualista jak Markus zdobył się na tak szalony pomysł. Niezwykłe.
Niezwykłe, owszem, ale czy zadowalające z punktu widzenia naszej strategii? Nie.
Jesteś genialny!
Tak, spisałeś się na medal. Uspokój się, Ruby. To są trawożercy. Trawożercy?
Inaczej Jaroszek.
O!
Ach, nie, nie, nie jest dobrze. Nie o to mi chodziło. Lepiej się stąd wynośmy.
Są niegroźne, nie jedzą mięsa.
Y, tak, ale podobnie jak trawożercy żywią się trawą, mięsożercy żywią się trawożercami.
Mięsożercy? Ludojady! No to pięknie, Markus! Zdaje się, że one tu sobie przyszły na obiadek.
A, mogłem nic nie mówić. Ach, i wszystko przeze mnie.
O, nie mogę patrzeć. Zje ich!
To mi się nie podoba.
Następnym razem wymyśl coś lepszego, Markus.
Och, żeby tylko był następny raz.
Słuchajcie, chyba znalazłem jakieś drzwi. A, e. O!
A niech to, już ich prawie mieliśmy. Trochę zgłodniałem. Chcesz coś zjeść?
Siebie uratowaliście, ale waszej szkole nic już nie pomoże. <laughs>
Co to, przegapiłem coś?
<laughs> Słyszycie? Mel myśli, że wygrał.
Co teraz zrobimy?
Musimy pozbyć się tych wstrętnych dinozaurów.
O tak, równie dobrze możemy się wyleczyć z grypy.
Albo wywoskować podłogi.
A dinozaury się po nich wyślizną.
Markus, geniuszu, pogłówkuj. Masz jakiś pomysł?
Po tym, co się właśnie stało, będzie lepiej, jak zamknę buzię na kłódkę.
Ten mały mnie niepokoi. Po owsiance może wykombinować jajecznicę, jeżeli mnie rozumiesz.
To prawda. Jednak naszemu przeciwnikowi brakuje ważnego komponentu, który posiadają wszystkie wybitne umysły. Pewność siebie. Nie mam racji, Markus?
Daj mu spokój, Mel! To jest prywatne przyjęcie! Świrom wstęp wzbroniony!
Ej, straciliśmy obraz. Idź tam i sprawdź, co się mogło stać.
Tam, do tych dinozaurów, żeby zostać ich przekąską?
Dobrze wiem, jak się czujesz, ale gdyby z tą owsianką się jednak udało...
E, Nie powinienem nic mówić do czasu, aż będę miał pewność.
Na chwilę uchroniła nas przed niebezpieczeństwem.
Dlatego nie możesz trzymać swoich pomysłów w tajemnicy. To jak zawody, nie wygrasz ich, jeżeli nie zechcesz spróbować. Musisz się czasem zdobyć na odwagę, podjąć wyzwanie, by poznać wynik. Więc od dzisiaj, jak będziesz miał jakiś pomysł, podziel się nim, choćby się wydawał tak szalony, że aż nierealny.
Zgoda. Epoka lodowcowa.
Epoka lodowcowa?
Hej, skoro wspomniał o epoce lodowcowej, to niech będzie epoka lodowcowa.
E, nie, nic z tego. Ale możemy zrobić coś o wiele lepszego.
Ja i Markus bierzemy się do pracy, a wy postarajcie się, żeby Mel nie deptał nam po piętach.
Ciekawe, jak mamy tego dokonać?
Prędzej, co się tak guzdrzesz? Damy w tarapatach? Ale przedstawienie. Jazda dalej! Bu! Ej, chwilunia.
Nabrały nas, to zwykła zabawka, normalny hollywoodzki przekręt i tyle.
Nie!
Cześć, mamuś.
Już prawie skończyłem naprawę silnika. A jak tobie idzie?
E, chyba nieźle udało mi się przeinstalować promieniomiotacz. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Teraz albo nigdy, Markus. Ty to wymyśliłeś, więc czyń honory.
Oby zadziałało.
A jak nie zadziała?
<laughs> Uczyniliśmy, co w naszej mocy.
Uciekają! Co wyście wymyślili?
O, nic takiego. Przerobiliśmy tylko troszeczkę szkolną klimatyzację.
Witamy w epoce lodowcowej!
Uuu, dokąd one gnają w takim pośpiechu?
Dinozaury zdecydowanie wolą ciepły klimat. Instynktownie kierują się ku najcieplejszemu zakątkowi szkoły.
Do kotłowni!
Do kotłowni!
Do kotłowni?
Ojej, chyba bym wolał, żeby mnie tu nie było. Oj, oj, oj.
Nie cierpię ich!
O, widzę, że uporałeś się wreszcie z jaszczurami. Brawo, woźny bufor. Teraz warto by sprawdzić klimatyzację, dobrze? <laughs> No.
Jestem tu wyłącznie do czarnej roboty.
Po takich przygodach zjadłoby się konia z kopytami.
Wcinaj, Ruby! Nie jesteś głodna? Ja? Mam zjeść dinozaura?
Czemu nie? One chciały zjeść nas.
Spróbuj, Ruby, śmiało! Nie dowiesz się, jak smakują, jeśli nie skosztujesz.
Znów złota myśl, co, Markus? Chyba powinieneś zacząć je spisywać.
I dołączyć do akt szkoły latającego nosorożca.
Och, ja mam już dość.
Założę się, że Mel też będzie miał przez chwilę dosyć dinozaurów. <laughs>
Szczurkoś, mój komputer! Naprawa potrwa tygodnie!
Nie upadaj na duchu. Na pewno da się go wyklepać. Tu małe co nieco, małe co nieco tam.
Szczurkoś, nie! Nie masz pojęcia, co robisz! Przestań za nim!
Niewłaściwe polecenie. Coś wymyślę. Ach, już prawie ich miałem. Trzymaj się, Mel, to znaczy duchu.
Szczurkoś!
Czy ktoś wie, gdzie się podziała klawiatura?
Wersja polska, Panfilm Studio Warszawa. Udział wzięli Agata Gawrońska, Anna Apostolakis, Elżbieta Jędrzejewska, Jacek Sołtysiak, Jolanta Wołejko, Sławomir Pacek, Wojciech Szymański, Tomasz Grochoczyński, Marek Frąckowiak i inni. Piosenkę śpiewał Wojciech Paszkowski. Dialogi i reżyseria Dariusz Dunowski. Dźwięki montaż Michał Skarżyński. Kierownictwo produkcji Lidia Masiak.